Dzień dobry, witam Państwa ponownie na moim kanale Jerzyk w krainie wędlin, tak jak zawsze z soboty. W dniu dzisiejszym będziemy robić kabanosy, no tak je nazwiemy, ponieważ kabanos się kojarzy raczej z wieprzowiną lub dziczyzną, dokładniej dzikiem. No to będzie zrobione z drobiu, czyli faktycznie z kurczaka. Ostatnio robiłem uniwersalną kiełbasę. Zostawiłem tutaj 3 kg mięska. Zapakowałem próżniowo i dzisiaj je wykorzystamy. Z tym, że prócz tego część będzie z filetem z łososia, czyli to będzie kabanos drobiowo-rybny oraz resztę zrobimy normalną. Zaczniemy od łososia. Całego kilograma, bo już akurat ma kilogram, dokładnie 998 gram. Nie zużyjemy. Weźmiemy około połowy. Tą połowę wrzucimy do wędzarni. Niech się uwędzi. Będziemy mieli też coś ciekawszego. Czyli zaczniemy od nasolenia. Solenie przeprowadzę w taki nowy sposób solenia. Czyli na litr wody użyjemy 100 gram soli oraz 100 gram cukru i będziemy przez 3 minuty solić. Że to jest jako nowość taka. I ten kawałek weźmiemy, uwędzimy na przykład. Te dwa kawałki zasolimy. I przystępujemy do naszego zadania, czyli no, idealnie wymierzone. Idealnie 100 gram. Nie musimy otwierać następnej. To sobie odłożymy. Dobrze, mamy litr wody. Wsypujemy sól.
Oraz cukier w tej samej ilości. Jak będzie wszystko ładnie już rozpuszczone, zalejemy naszego łososia. No i tak powiedziałem, 3 minuty, następnie odsączymy i tą część pokroimy, a część pójdzie do wędzarni. W tej chwili nasz łosoś jest już zasolony. Kawałek, który planuję uwędzić, wsadziłem w siatkę, że nie będę przekuwał. No i przystępujemy do wycięcia skóry oraz pokrojenia małą kostkę. Nie będziemy mielić, żeby nie wyciskać soku. I przystępujemy do... Wiadomo, kurczak już był wstępnie przygotowany, przyprawiony. Polecam się cofnąć do poprzedniego filmu, czyli kielbasa drobiowa uniwersalna. Jest to, co mamy odłożone, to było przyprawione w ten sposób. Tak jak mówiłem, mięsko w tej chwili doprawimy kminkiem świeżo mielonym. Ilości 1,5 grama na kilogram mięska oraz świeżo utartym jałowcem. Ilość około 5-6 ziarenek na kilogram. To urobimy. Odważymy pół kilograma i wymieszamy z łososiem. Do pozostałej części dołożymy ostrą paprykę wędzoną i przystępujemy do naszego zadania. W tej chwili mamy mięsko urobione. Odłożyliśmy pół kilograma do łososia, czyli razem mamy kilogram. Tutaj dosypujemy po 2 gramy papryki ostrej i to wyrabiamy.
W tej chwili zostawimy w lodówce, żeby się przegryzło. W międzyczasie namoczymy jelita baranie 22, 24. No, częściowo spowodowany tym, że mam coraz to słabszy wzrok i mam kłopoty z nałożeniem cieńszych jelit na rurkę, że dlatego w tej chwili prawie że najgrubsze baranie, ale z tym sobie jeszcze poradzę, że nie będzie problemów. Nasz farsz ładnie już się przegryzł. Osłonki czy jelita baranie są namoczone, wypłukane w letniej wodzie w środku, czyli możemy przystąpić do nadziewania. Nadziewarka już jest przygotowana, czyli nadziewamy. Zobaczymy, co to nam, czy będą nam pękać. No już nam się rozwiązał, ale to jeszcze nie jest problem. Trzeba bardzo delikatnie z tym postępować, z tego względu, że jelita baranie są bardzo delikatne. I tak będziemy nabijać całość. Tu sobie później zrobimy takie kółeczko, żeby się nam za bardzo nie plątało. Lekko przydusimy i tak to wygląda. Że w tej chwili nie będę przedłużał. Wiadomo, że trzeba wszystko nabić i do zobaczenia, jak będzie nabite. Drugi, czyli z łososiem, będzie identycznie. W międzyczasie trzeba umyć nadziewarkę, żeby nie było żadnych fragmentów po jednym, ponieważ są troszeczkę mimo wszystko inaczej przyprawione.
I do zobaczenia. Wędzarnię już Państwu mówiłem, będę wędził na zimnym dymie przez około 6 godzin, następnie zwiększył temperaturę do około 75 stopni przez pół godziny i później już będzie tylko suszenie w temperaturze 30 stopni. Ale to już jest przyszłościowa sprawa, że na razie Państwu dziękuję. Nasze kabanoski zostały wyjęte już z wędzarni. Tutaj mamy kawałeczek tego łososia. No, troszeczkę się z wierzchu przypieka, ale w środku na pewno będzie dobry. Tu mamy kabanoski typowo drobiowe. Oraz tu mamy kabanosy drobiowo-rybne. No i tak z ciekawości kawałeczek ukroimy, zobaczymy, jaki ma smak. Tak wygląda w środku. Naprawdę jest rewelacyjny. Dominujący smak jest łososia wędzonego. Zapach też, że naprawdę jest godny polecenia. W tej chwili pozostaje tylko zaczekać, aż to dobrze wyschnie. Że rozłożymy na papierze w lodówce, lodówka no frost. Wiadomo, że ładnie w tym czasie przeschnie, trzeba przewracać. No i na tym bym zakończył nasze spotkanie. Jeszcze raz proszę o subskrypcję i do usłyszenia. Jeszcze zobaczymy kawałeczek tej kiełbaski. Drobiowa też jest wyśmienita, ale też musi poleżeć. Naprawdę jest całkiem inny smak, że praktycznie uzyskaliśmy dwa skrajne, idealne smaki. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia.